Usiądźmy i wysłuchajmy ogłoszeń dzisiejszej niedzieli. Jak zapowiadaliśmy tydzień temu, dziś przed kościołem można złożyć ofiarę dla potrzebujących i bezdomnych, którą prowadzą członkowie Stowarzyszenia Świętego Brata Alberta z Bielska Białej. Rozmawiałem z paniami, które kwestują, bo oni działają szczególnie na terenie Bielska. Dziennie wydają 400 posiłków, obiadów dla tych ludzi. To są różne historie tych ludzi. Niekiedy problemy rodzinne, niekiedy jakiś nałóg. Ludzie niekiedy dobrze wykształceni i tak dalej, w pewnym momencie znajdują się na marginesie życia. To towarzystwo chce pomóc tym ludziom, aby na nowo odkryli swoją godność i na nowo wrócili do normalnego życia. W życiu jest tak, że stoczyć się to można w ciągu chwili, ale zdobyć coś to niekiedy życia nie starcza. I dlatego, moi drodzy, tak bardzo trzeba uważać na to, kim człowiek jest, jakie człowiek spełnia zadania, funkcje, bo jak powiedzieliśmy, upaść to bardzo prosta droga, zdobyć coś to bardzo trudna droga. Dlatego kto może, niech wesprze, mówię, to jest takie, powiedzmy, pomoc też taka bardzo praktyczna. Obchody tygodnia w środę, wspomnienie świętego Grzegorza Wielkiego, papieża i doktora Kościoła. Jutro, pierwszy dzień września, rozpoczynamy nowy rok szkolny i katechetyczny. Zapraszamy wszystkich jutro na mszę świętą o godzinie 9:00, uczniów, rodziców, nauczycieli. Będziemy błogosławić tornistry pierwszo dzieci, które pójdą do pierwszej klasy. Natomiast młodzież, która uczy się w mieście, w centrum, prosimy, aby po południu przyszła na mszę świętą na godzinę 17, aby to właśnie było to rozpoczęcie z Panem Bogiem. Znamy to przysłowie, choćbyś stawał o północy, jak nie ma pańskiej pomocy. I o to w tym wszystkim chodzi, że trzeba dać siebie wszystko, ale to wszystko jeszcze musi Pan Bóg pobłogosławić. W tym tygodniu przypadają pierwszy czwartek, piątek, sobota miesiąca. W czwartek modlimy się o nowe powołania kapłańskie i zakonne. W piątek oddamy cześć Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. Dodatkowa msza święta też rano o godzinie 8. Spowiedź pierwszopiątkowa od godziny, raczej przez cały tydzień, zaś w pierwszy piątek od 16. W sobotę uczcimy Niepokalane Serce Najświętszej Maryi Panny. Rano o 7:30 modlitwa różańcowa, o 8:00 msza święta z nabożeństwem. Drugi kapłan uda się do chorych, a po południu modlimy się przed Najświętszym Sakramentem za zmarłych wypominanych w wypominkach rocznych o godzinie 16:15. W piątek, też na pierwszy piątek zapraszamy kandydatów do bierzmowania i ich rodziców do spowiedzi, udział we mszy świętej, komunia, a później pierwsze spotkanie formacyjne właśnie z kandydatami do bierzmowania i ich rodzicami.
20 września chcemy wziąć udział w pielgrzymce rodzin diecezji bielsko-żywieckiej do Kalwarii Zebrzydowskiej. Jeździmy tradycyjnie co roku. Zapisy można dokonywać w zakrystii. Moi drodzy, zachęcam, piękna sprawa. Każdy się musi modlić za swoją rodzinę, bo jak jest dobrze, to żeby była jeszcze lepsza, a jak nie domaga, aby po prostu wróciła na drogę dobra. Także to jest niezmiernie ważna sprawa. Zachęcam, można się wpisać. Wyjazd będzie rano gdzieś około 7, a powrót po południu około godziny 16. 20 września. W przyszłą niedzielę w Cieszynie organizowana jest pielgrzymka także ku czci świętego Melchiora Grodzieckiego, prezbitera i męczennika. Jeżeli dobrze pamiętam, tam się to rozpoczyna o godzinie 15. Zachęcamy wszystkich do czytania prasy katolickiej. Jest gość niedzielny taki dla młodych. Zachęcam też, żeby pokazać może dzieciom, młodzieży. Także nowy numer Głosu Świętego Marcina. Trzeba coś czytać i trzeba czytać rzeczy dobre. Dzisiaj jest taka ilość natłok informacji, a zauważcie, sprzedają się tylko informacje złe i one zostają w pamięci. O dobru to mało się pamięta, ale zło tak, bo ono elektryzuje ludzi. Dlatego właśnie poszukajmy właśnie w tych pozytywnych treści, żeby po prostu przez to też było nasze pozytywne patrzenie na świat, na życie, na rzeczywistość, w której uczestniczymy. Tydzień temu, moi drodzy, obchodziliśmy w naszej parafii uroczyste dożynki tutaj sołeckie. Pragniemy bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do tego, by przygotować kościół, by pięknie wziąć udział w liturgii, w pięknych strojach. Później by przyjęcie odbyło się także na boisku w Międzyrzeczu Dolnym. To wymagało na pewno wielkiego wysiłku, bo jak powiedzieliśmy, mądry człowiek wie jedno, że ciężką pracą zdobywa się pożywienie. No ale jak Pan Bóg nie pobłogosławi, nie da słońca, nie da deszczu w odpowiednim momencie, to, moi drodzy, można mieć najlepszy, powiedzmy, arsenał maszyn, a z tego się nie skorzysta. Dlatego to było nasze dziękczynienie. Jeszcze raz wszystkim pragnę bardzo serdecznie podziękować za piękną uroczystość. Dzisiaj takie uroczystości są także w Mazańcowicach. Tam są dożynki gminne. Moi drodzy, tydzień temu też zapowiadaliśmy, że zostaną sprowadzone organy do naszej parafii i stało się to faktem. Chór teraz obecnie jest zablokowany i będzie przez dłuższy czas, ponieważ te organy zostały przywiezione w poniedziałek rano o 8:00 zgodnie z zapowiedzią. W odstępach tam godzinnych pojawiały się 4 pojazdy, które te fragmenty instrumentu, moi drodzy, przywiozły.
Pragnę bardzo serdecznie podziękować tym wszystkim panom, którzy odpowiedzieli na apel i przyszli, bo moi drodzy, rano rozpoczęliśmy gdzieś o godzinie 8 rozładowywanie i trwało gdzieś do godziny wpół do pierwszej. Wcale to nie było takie łatwe, bo poszczególne części trzeba było wyciągać dźwigiem, ściągać na dół i tak dalej, ale powiedzmy sobie szczerze, jeszcze do montażu będzie też dużo trudnych operacji i jak powiedzieliśmy, będzie to dość długo trwało. Po mszy świętej dzisiaj, jak ktoś chce zostać na chwileczkę, to może zobaczyć krótkie filmiki, jak te organy tam sprawowały się w tych Niemczech. Z tego, co mi powiedziano, oni je wymienili dlatego, ponieważ chcą zakupić instrument starszy, zdecydowanie starszy, XVIII-XIX wiek. I dlatego postanowili, aby te organy po prostu sprzedać. To nie była kwestia tego, że kościół jest zamykany, tylko to, że po prostu postanowiono tam, że chcemy wymienić organy. Jak ktoś ma duże sumy, no to takie rzeczy może, moi drodzy, robić. Pragnę bardzo serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy się włączyli już w to dzieło. Gdzieś 63 rodziny złożyły już ofiarę właśnie na ten cel. Wszystkim za modlitwę, za ofiarę składam serdeczne Bóg zapłać. Jak powiedzieliśmy, moi drodzy, jak myśmy zobaczyli te organy, jak one są rozebrane, to trzeba być mistrzem, żeby to złożyć. I druga kwestia, to będzie długo trwało, tak jak powiedziałem, ale organy już są, także to myślę, że teraz trzeba się tylko skupić na to, żeby je pierwsze wypłacić, a drugim etapem będzie, żeby znowu nazbierać na to, żeby te organy złożyć, bo to też jest proces i drugi, i powiedziałbym, no dość drogi, bardzo drogi nawet powiedziałbym. Ale nas jest sporo, wiele, także myślę, że nie będzie problemu. Żeby zobaczyć, jak te organy powinny zabrzmieć, to zapraszam zostać na chwileczkę po mszy świętej. Pan Krzysztof nam tu pięknie tutaj pokaże krótkie filmiki, jak te organy potrafią po prostu dać z siebie dźwięk. Także chór będzie teraz nieczynny z tej kwestii, że tam są rzeczy porozkładane. Tu widzicie z boku też koło konfesjonałów też powkładane są te rzeczy. Mówię, operacja niełatwa. Klocki Lego. Trzeba naprawdę, no jestem mistrz, oni mają powiedzmy pewne prace, które muszą wykonać i później jak dokonają, to przyjdą tutaj do nas, aby to wszystko, moi drodzy, zrobić. Dzisiaj niedziela chrztów. Cieszymy się z dwójki dzieci, które przyjęły sakrament Chrztu Świętego. Moi drodzy, trzeba się cieszyć za dar życia, że Pan Bóg dał dziecko jako wielki dar, ale też chcę powiedzieć, moi drodzy, i przypomnieć to rodzicom, mieć dziecko to wielka odpowiedzialność, także i przed Panem Bogiem, bo w wielkiej mierze kim będzie ten człowiek, zależy to od was. I jeżeli wy dacie dobry przykład, jak żyć, postępować, będziecie z dzieckiem się modlić, chodzić do kościoła, korzystać z sakramentów, to bądźcie spokojni, jak oni dorosną.
Natomiast jeżeli tu zaniedbacie sprawę, to, moi drodzy, w przyszłości mogą być problemy. Dlatego jeszcze raz proszę was, abyście, kiedy wasze dzieci będą dorastały, abyście dawali im zawsze nieskazitelny, dobry przykład. I jeszcze jedną myśl chcę powiedzieć, bo często, moi drodzy, widzę, że tutaj nie tylko u nas, ale ogólnie w świecie. Ojcem i matką dla swojego dziecka jesteś do końca życia. Nawet niekiedy jak te dziecko zejdzie na złą drogę, to pamiętaj, faktem to, że ty jesteś ojcem i matką, to się nie zmienia. Miejmy świadomość tego. Ojcem i matką dla swojego dziecka jesteś do końca życia i zawsze jako ojciec, jako matka masz prawo dziecku powiedzieć, kiedy już jest dorosłe, postępujesz dobrze, postępujesz źle. Musisz pomagać nazywać zjawiska w prawdzie. Co człowiek młody z tym zrobi, to jego sprawa. Ale ty jako ojciec, jako matka z miłością musisz zawsze wskazywać. Robisz dobrze, pochwalam to, idziesz złą drogą, wtedy tą drogą nie idź. To jest też zadanie ojca i matki. Moi drodzy, przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi. Chwała, niech będzie chwała. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Niech będzie.